Siemanko, dzisiaj gramy sobie w Dead... Siemaneczko, dzisiaj sobie gramy w Dead by Daylight na PlayStation. I mam dla was taką propozycję, jeśli zostawicie tutaj dziesięć łapek, to będę wrzucał filmy codziennie. Codziennie, nie wiem dokładnie o której, ale będę wrzucał filmy codziennie, jeśli zostawicie tutaj dziesięć łapek w górę. Macie czas do końca tego tygodnia. Zobaczymy, czy chcecie mieć codziennie filmy. No więc przechodzimy do gry. Czekamy, aż się nam właduje, więc sobie coś tam poróbcie na tym. Nie, nie możecie. Poczekamy trochę. No ale tak szczerze, to jak to? Ciekawe, czy już byliście w nowym sezonie Fortnite. Naprawdę bardzo fajny, polecam. Podobał mi się. Więc... No fajnie po prostu. Mi się bardzo podobał skin Spidermana, ten czarny. I kilka innych, nie pamiętam ich nazwy. Więc... Ale ciemnica! Ja cię sunę, jaka ciemnica. Ja nic nie widzę. Ale ja mówię teraz z ręką na serce, ja nic nie widzę. A tu prawie, a tu ledwo co widzę. O, dobra. Coś tu widzę, ledwo. Nie wiem, jak tu wejść. Tutaj co? Schować się tutaj. A nie przeskoczyć. Coś tam widzę.
Dobra, przepraszam, że tak cicho jestem, ale się stresuję i to fest. Dobra, jest Dream, jeśli dobrze pamiętam. Śpiewam. Co bycie? <laughs> Dobra, idzie do nas chłop. Przyprowadź nam tą mordercę, proszę cię, proszę. Chłopie, na początku sam się wylecz. A trzeba cię wyleczyć jeszcze do tego, wyleczyć. Teraz heal. Spokojnie cię wyleczę, babko, masz po mnie, masz u mnie dług, tak szczerze. Game of meme. Bo nie idzie tutaj. Jest git. Naprawiamy dalej. A jednak nie idzie! Opie, ja znikam jak kalfetka. Kalfetka. Przepraszam was widzowie. Jezu. Miałem problemy techniczne. Miałem problemy techniczne. Jezu, pad mi się um, rozłączył. Miałem taki problem. Już myślałem, że zginę. Jestem martwy na sto procent, nie? Już myślałem, że jestem martwy na sto procent. A to surprise, on mnie nie zauważył. Ja cię sunę, widzowie. Nawet nie wiecie, co się stanęło. Jak on mnie znalazł? No i oczywiście fokus na mnie, nie? Bo ja najlepszy. Okay. Zauważył, nie? Jeszcze się sfokusował. Nie oślepisz go. Nie ma szans, on cię rozwali. Nie jest głupi. A tu jest hak i ja cię sunę, spitalaj stąd. Uuu! Oślepiłaś. Dobrze! Mi, git, majonez, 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 dawaj! <laughs> Jaki majonez, kuźwa. Nie, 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 chłop, jest, chłop, jest! Debilko, debilką jesteś.
No, ulecz, dzięki. Jezu, myślałem, że przegram przez nią, nie? Już myślałem, że drugi raz będę wisiał. Nie, to było tak bliskie. Dzięki. No, co? Gena robić? No nie, siedź tą latarką, babko. Kopnął gena. Kopnął tego tutaj gena. Dobra. Idziemy tu. Też jest gen chyba, tak. Też. Ja pier... Ja pier papier. Ja cię sunę. Ja cię widzieliście, to, to co to było? Powiesił go na mój hak. Ale idę się zdjąć babką. Teraz się nie zdjął, to się kręci. Chłopie, on każdego prawie po raz zawisi tą. Jezu. Ja myślałem, że leżę. Ale ja nie mam szans, no. Ta mapa jest za krótka. Jak mi teraz chłop zdejmie, to ja tu nie siedzę, tylko idę na drugą stronę mapy.
Kurczę! Ach, jako pierwszy, drugi ja zapisałem. Się leczę. Dobra, no, no jak ty mi go prowadzisz tutaj. Niezbyt fajnie. Ładnie chłop leży. Hmm. Idę jej pomóc, jak się uleczę. Trzy. Myślałem, że znowu zginę, nie? Już myślałem. Kuźwa no. No bez jaj! Zostaw mnie, zostaw. Ja sobie nie bierz. To już nie ma sensu. Eee. Zero sensu w tym.
Nie ma sensu ta gra. No dobra, dziękuję, że byliście ze mną. No, taki krótki odcinek, bo słabo, źle się czuję. Więc taki króciutki odcinek będzie, więc no dziękuję, że byliście ze mną, obejrzeliście. Pamiętajcie, jak zostawicie dziesięć łapek w górę, to będzie daily aż do świąt, więc dawajcie łapki w górę, bo się opłaca. No i dziękuję za oglądanie. Ciao!